Witam was na mojej arenie. To tutaj oddzielimy ziarna od plew, zwycięzców od przegranych. Dobierzcie się w pary i stańcie na gwiazdkach, które widzicie.
Nie, kochana, ja już wcześniej go zaklepałam.
Nie mam pary!
A, szybko, no bierz byle kogo!
Zapraszam kogoś.
Padło na Malubę, z czego się cieszę, bo bardzo fajna osoba i tak dalej, bardzo lubię.
Jestem z Gulczasem.
To mam z tobą być? Cześć, Kinga jestem.
Cześć, Kuba, bardzo miło.
Miło mi. <laughs> Podeszłam, przedstawiłam się, bo oczywiście go nie znałam. No i okazuje się już później po rozmowie, że to jest mój prawie <laughs> sąsiad. Mieszkamy prawie koło siebie.
Do naszej pierwszej zabawy niezbędna będzie muzyka. Powitajcie mojego maestro.
Lisek wszedł.
Graj nam, czarny cyganie.
Kiedy tylko maestro Lis zacznie grać, wszyscy macie tańczyć dla mnie.
Jak to? Ja nie jestem żadnym klaunem.
Kiedy tylko muzyka ucichnie, macie zastygnąć jak posąg.
Mamy to. Mamy to.
Jeśli choć jedna osoba w parze się poruszy, oboje odpadacie z gry.
Pierwsza myśl, jeżeli chodzi o to, na czym polega gra, to było, kurde, łatwe.
No, wydawało się proste.
Na dół ręce, bo wtedy nie wytrzymamy. Na dół muszą być ręce.
Nie ruszamy w ogóle rąk do góry, tak? Tylko tak, oboczki, rączki, najbezpieczniejsze wybieramy.
Gra będzie trwać, aż odpadnie 8 par.
8 par odpada.
16 osób.
Tylko nie dotykaj mnie, bo mój mąż będzie oglądać.
Dobrze, tylko za rączki.
Jak śpiewał David Bowie, Let's Dance. Moja gra zaczyna się teraz.